Jesteśmy w Ełckim Ratuszu, gdzie dziś z dumą możemy powiedzieć, że Ełk trzyma razem. Nietypowa akcja, a z nami inicjator. Darku, opowiedz troszeczkę o tej akcji.
Dzień dobry Państwu. Tak jak obiecał Urząd Miasta, stoi tu skarbona, już tu rzucił tam pieniążki, wiszą rękawice, w których Eryk Lubus grał w Underdogu, który był nagrywany tutaj w Ełku. Trzymamy tutaj miesiąc czasu, rękawice zostają dożywotnio, skarbona zostaje do końca miesiąca. W grudniu będzie mniejsza trochę skarbona, na dole w Urzędzie Miasta, w barze Burmistrz i zapraszam tam do wrzucenia pieniędzy, a do tej pory na razie tutaj. Też będziemy licytowali taki plakat z podpisem moim, pana prezydenta. Są tylko dwa takie, jeden zostaje w Urzędzie Miasta do końca, a drugi do wylicytowania. Zbieramy na leczenie Zosi Koniecko. Ona w tej chwili jest w ełckim szpitalu, przyjechała z Warszawy, są pewne komplikacje, będzie miała teraz sprawdzaną wielkość tego guza.
Skarbona w Urzędzie Miasta dostępna będzie do końca miesiąca. Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do włączania się w akcję i tym samym pomocy chorej Zosi. Mamy nadzieję, że do końca miesiąca ta skarbona wypełni się po brzegi, niezależnie od tego, czy będą to złotówki, czy będą to banknoty. Wierzymy i liczymy na to, że z Państwa pomocą uda się tą skarbonę wypełnić. Serdecznie zachęcamy do odwiedzin Urzędu Miasta.